Hej, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Wojtek i witam Was <clears throat> w długo oczekiwanym przez Was, mam nadzieję, Q&A. Słuchajcie, Q&A od tej pory będą pojawiać się raz na jakiś czas, na pewno jeden w miesiącu taki Q&A otrzymacie, także pytania możecie zadawać już teraz. Tutaj wyświetli Wam się formułka, w jakiej macie zadawać pytania. Także co? Zaczynamy. Słuchajcie, ja sobie pytania przygotowałem w telefonie, także <clears throat> dzisiaj niestety tak troszeczkę szybciej. Mam nadzieję, że od momentu, kiedy w lipcu kupię sobie kamerkę internetową, będę mieć nieograniczony limit czasu na nagrywanie, więc będę mógł to Wam jakoś fajnie zmontować. Na dzień dzisiejszy telefon musi wystarczyć. Przy okazji telefon Nokia Lumia 800, bo pewnie będzie o to pytanie. <clears throat> Także dobra, słuchajcie, zaczynamy. Pytania są w sumie <clears throat> nie losowo, tylko od pierwszego, który mi się skopiował, wyświetlając wszystkie komentarze. Czy mikrofon mi łapie głos? Łapie mi głos, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Także słuchajcie, zaczynamy. Ufi99 pyta się, czy z live'a zapamiętałeś jakieś osoby? Chodzi mi o to, że ktoś jest aktywny, zadaje pytania, komunikuje się z tobą i ty go w ten sposób zapamiętałeś. Jest wiele takich osób, które zapamiętałem na swoich live'ach, ponieważ z reguły nie jest na moich live'ach zbyt dużo osób, w związku z tym jest mi zdecydowanie łatwiej was zapamiętać, ale jak najbardziej niektórych z was pamiętam. Ników na chwilę obecną nie wymienię, bo jak mi się przypomni, jak zobaczę niki, to wtedy wiem, że tą osobę pamiętam. Głupie stwierdzenie. No ale dobra, w każdym razie jak najbardziej pamiętam. Kolejna osoba, Bartosz Bujdasz, przepraszam, pyta się, kiedy będzie GTA San Andreas? Otóż jest już teraz i już was tutaj <laughs> tłumaczę. Wybrałem to pytanie nie bez powodu. Słuchajcie, pytania są z 3 tygodni, także mogą one być nieaktualne, bądź też wiadomo o co chodzi, ale postaram się na nie odpowiedzieć. Kolejne pytanie. Mary.pl pyta się, gdzie mieszkasz i ile masz lat? Mieszkam w Zgierzu. Jest to miasto sąsiadujące z Łodzią, tak na dobrą sprawę. Właściwie jakieś 500 metrów stąd zaczyna się już Łódź, więc sami możecie <laughs> zrozumieć. Ile mam lat? W tym roku skończyłem 22, dokładnie 2 czerwca. Dobra, lecimy z kolejnym pytaniem. Gabriel Szukała pyta się, czy czytam Facebooka. Czytam Facebooka, aczkolwiek nie na wszystkie pytania odpowiadam, dlatego że część pytań jest tak głupia. Nagrasz coś ze mną? Jaką masz specyfikację komputera? Bla, bla, bla. I tutaj kolejne takie małe info. Całą specyfikację macie na moim blogu gamerspace.pl w zakładce FAQ, czyli najczęściej zadawane pytania. Tam macie Minecrafta, co używam w Minecrafcie, tam macie specyfikację komputera oraz programy, którymi nagrywam i obrabiam, więc wszystko macie w jednym miejscu. Kolejne pytanie. Frugowa pyta się, będzie seria z The Sims 3?
Nie wiem. Nie wiem i nie wiem, czy będę wiedział, dlatego że... Nie wiem, zastanowię się jeszcze, może tak, może nie, nie odpowiadam w tej chwili na to pytanie, chociaż w sumie już odpowiedziałem, albo może tak, może nie. Proste. Kolejne pytanie, mam tylko nadzieję, że kurczę się tutaj wyrobię. Kapitan Popcorn, jaki był najlepszy moment w twojej karierze na YouTube? Najlepszy był na pewno ten, w którym na kanale uderzyło mi 10 tysięcy widzów. Niezmiernie fajnie, przyjemnie, miło. Mam nadzieję, że Wam się do tej pory podoba. Mam nadzieję, że się nie zepsułem również, bo tutaj wiadomo, że czasami woda sodowa uderza do głowy i różne akcje się dzieją, ale to był na pewno ten moment. 10 tysięcy widzów, więc dziękuję Wam jeszcze raz za to niezmiernie. Mam nadzieję, że 20 tysięcy widzów również dobijemy dosyć szybko. Mam taką nadzieję. No i oczywiście więcej. Magic Agata, lubisz koty? Tak, lubię koty. Kiblaz, albo chyba powinno być Kiblasz. Czy chciałbyś być zwierzęciem? Jeśli tak, to jakim? Bo ja bawołem. Nie wiem, czy mogą to być zwierzęta, które istnieją, bądź nie, ale ja chciałbym być smokiem. Odkąd pamiętam, zawsze mnie fascynowały smoki, interesowały ich moce, zdolności, bla, bla, bla. Wiecie, trochę świat fantasy, ale jak już mówimy o zwierzęciach, no to raczej smokiem. Aczkolwiek jeżeli miałbym być takim zwierzęciem teraz tutaj, nie chciałbym być żadnym tak na dobrą sprawę, bo każde zwierzę coś ma i... Kurczę, ciężko, ciężko na to odpowiedzieć. Na pewno nie wiem, chciałbym być krową, świnią, bo to wiadomo, zaraz pójdzie pod nóż i będzie na talerzu, prawda? Nie chcę tutaj obrażać żadnych, wiadomo o co chodzi, ale taka jest prawda, taka jest rzeczywistość. Jeżeli miałbym być już zwierzęciem takim ogólnie, we wszystkich co występuje, to albo właśnie smokiem, albo murlokiem. Pozdrawiam Kinę. Dobra, słuchajcie, kolejne pytanie, bo tutaj ile jeszcze tego zostało? O kurczę, nie wiem, czy zdążymy. Jakie są 5 rzeczy, bez których nie możesz żyć? The Sweetie LV się pyta. Telefon? Na pewno. Internet, wiadomo, to wszystko w jednym. Jedzenie, picie, znajomi, no i internet. Już niech będzie. Dobra, kolejne. Koniuk 11. Czy masz zezwolenie na broni, czy posiadasz? Oraz drugi, ile dziennie grasz na komputerze? Nie mam zezwolenia na broni, posiadam wiatrówkę, z której bardzo rzadko strzelam, tak de facto. I ile dziennie grasz na komputerze? Teraz, gdy pracuję, jest to z reguły 3-4 godziny siedzę, nagrywam, obrabiam, gadam ze znajomymi, bla, bla, bla. Mirosław Chociszewski. Czy myślałeś kiedykolwiek o niekręceniu Minecrafta i nagrywać typowe gry jak na przykład Royo albo Rock?
Myślałem, nagrywam Minecrafta bardzo rzadko, nie wiem czy zauważyliście, i staram się, żeby mój kanał był na tyle uniwersalny, żeby każdy znalazł coś dla siebie, więc jest rzadko Minecraft, inne gry są częściej. Także nie zrezygnuję na pewno z Minecrafta, bo Minecraft to jest wiadomo jaką grą, taką, która mam całą masę kreatywności, można w niej wykazać, można się przy tym fajnie bawić ze znajomymi, także z Minecrafta nie zrezygnuję na pewno. Czy zaczniesz kiedyś wreszcie grać na kwadratowej masakrze i w jakim banku masz konto, jaki bank polecasz, na przykład ING, BGŻ? Nie wiem, czy będę grać na kwadratowej masakrze, może zobaczymy. A w jakim banku mam konto? W PKO Bank Polski, konto Inteligo, także polecam, bardzo fajne, teraz są jakieś tam nowe rzeczy, więc wiadomo. I to się zapytał Adam P. Cholera, nie zdążymy. Jak zaczęła się twoja przygoda z YouTube? Twoja pierwsza gra, w którą grałeś, grasz w Counter-Strike'a 884 Scorpion. Moja przygoda na YouTube, za dużo by opowiadać, wybaczcie, po prostu z grupką znajomych zaczęliśmy nagrywać i tak to dalej się potoczyło. Poznałem później Magdę, otworzyłem swoje konto, bla, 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 standardowo. Twoja pierwsza gra, w którą grałeś, Kapitan Pazur. Grałeś, grasz w Counter-Strike'a? Grałem, nie gram już. I ostatnie dwa zostały. Mam nadzieję, że zdążymy. Spomciak, kto zachęcił Ciebie do nagrywania na YouTube? Czy nagrywasz vlogi? Nagrywasz vlogi, czy nie nagrywasz? Jak masz na imię Wojtku? Wojtek. I to zadaje Spamciak. Kto zachęcił Ciebie do nagrywania? Tak jak wspomniałem wcześniej, z grupką znajomych po prostu postanowiliśmy zacząć karierę na YouTube. Oni zajęli się sobą, ja zostałem i chyba dobrze zrobiłem. Gdy nagrywasz vlogi, czym je nagrywasz? Nagrywam je aparatem Fujifilm. Sorry, nie znam modelu, będzie w opisie. No i Dominik Bukowski, ostatnie pytanie. Jak zdobyłeś premium Minecraft? Kupiłem! Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. <clears throat> Mam nadzieję, że wszystko się nagrało. <laughs> W każdym bądź razie, słuchajcie, następny vlog będzie już na pewno na innym aparacie, właściwie kamerze internetowej, więc mam nadzieję, że będzie to dłużej, będę mógł Wam lepiej wszystko wytłumaczyć. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, zadawajcie pytania. Cześć i nie zapomnijcie odwiedzić Facebooka, bloga, Twittera. Na razie!